Witam serdecznie, dzień dobry, ale mamy upały. Wiosna była jakaś taka niemrawa, za tak przyszło lato, to, to nie da się żyć. W kuchni też się pewnie nie chce siedzieć za bardzo i gotować. Ja dzisiaj zapraszam do odcinka, który nagrałem już jakiś czas temu, ale jakoś nie było czasu go zaprezentować. A będą to moje kotlety mielone. Kotlet mielony oczywiście każdy zna. Ja zaprezentuję dzisiaj własną wersję, a cały przepis znajdziecie w opisie. Serdecznie zapraszam.
Przygotowujemy pół kilograma świeżo zmielonej łopatki. Można użyć też innego mięsa, ale ja lubię łopatkę. Tą łopatkę najlepiej kupujemy taką średnio, średnio tłustą i mielimy w domu. Jeżeli nie mamy maszynki albo nam się nie chce, możemy kupić u rzeźnika pod warunkiem, że kupimy mięsko i poprosimy o jego zmielenie. Na tarce trzemy średnią cebulę lub kroimy bardzo drobno na desce. Ja dodałem jeszcze kilka pieczarek, ale to można pominąć. Na odrobinie tłuszczu podsmażamy cebulę i pieczarki, starając się w początkowej fazie nie mieszać za bardzo, żeby pieczarki nie, nie wypuściły całej wody. Do mięsa dodajemy naszą bułkę, jedno jajko, majeranku, tak z pół łyżeczki, ja dodaję, nie trzeba. Dodaję także trochę czosnku, łyżeczkę soli i pół łyżeczki pieprzu. Do całości dodajemy naszej cebulki i pieczarek. Całość ugniatamy ręcznie, aż masa będzie spoista. Obtaczamy w bułce tartej i powinno nam wyjść sześć, siedem takich kotlecików, osiem, to różnie w zależności od tego, ile zrobimy. Mi to wyszło siedem, w zasadzie jeszcze taki mały, którego tu nie ma. Wszystko zależy od wielkości. No i możemy się już przygotować do smażenia. Smażymy z obu stron jakieś trzy minutki. Kotleciki możemy tak jak tutaj podać z mizerią i ziemniaczkami.
Pyszny kotlet mielony szuka żony. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam do lajkowania i subowania oraz na mój kanał do oglądania innych filmów z cyklu Gotowanie dla opornych. Na razie.